Halo, witam. Jestem Marcisław, wy jesteście wy. A to jest gra, którą wypadałoby lekko ściszyć. Jest to nightmares from the Deep.
The greatest treasure known to man, stowed on a secret island.
Davy Jones.
Enormous galleon manned by the cruelest pirates who ever set sail.
Część trzecia.
Most of what we know about Davy Jones comes from myths and legends. The Sea Devil, he is called, mightiest of pirates. On his command, a mighty galleon would appear out of thin air, raining terror and doom upon enemy ships, harbors, even whole cities. He took hundreds of prisoners, tricked into signing their lives away through his insidious deals. But how much of the Davy Jones story is historically true?
Mity karaibskie, może nie karaibskie, mity pirackie. So, to jest bardzo zabawna rzecz, no chociażby imię Davy Jones, ten szatan tych, szatan Karaibów. Wiecie, ta wielka mityczna istota nazywa się Krzysztof Nowak. Inaczej, od Davy, Krzysiek Nowak. Nieważne. Jest to trzecia część serii, którą zaczęliśmy już dawno temu. Wypadałoby ją skończyć, co nie? Kolejna gra od Artifexów, tak swoją drogą, ta jest actually od Artifexów. To nie jest gra, którą tylko wydawali, to, to jest ich gra. Słychać po muzyce, bo to jest dokładnie ta sama muzyka, co w poprzednich częściach. Okej, zacznijmy grę. Ostatnio... Ale on śmiesznie wygląda z tą dziwną maską. Troszeczkę Final Fantasy czternaście się przypomina. <clears throat> No, ostatnio wypłynęliśmy z wyspy. Na zaawansowanym zagrajmy. I widzę, że wróciliśmy do muzeum w międzyczasie.
I'm about to present to you a unique document discovered during my recent adventures. It contains primary accounts documenting many encounters with the man, Davy Jones himself, and provides the proof which confirms a long-held suspicion of mine.
W sumie ta seria jest bardzo podobna do
Davy Jones wasn't merely a legend. He was a historical figure.
Indiany Jonesa. Też mamy no tutaj kustosza muzeum.
Mom, the slides aren't showing.
E, pomińmy samouczek. One nie są aż takie fajne. Co to jest? Nie chciałabym odłączyć zasilania w połowie mojej własnej prezentacji. Kontynuuj prezentację. No, kontynuuj. No nie, Krzysiek Nowak się pokazuje i nam wyłącza laptop.
Mom, what's going on?
It's probably nothing, dear. Just a power outage. Would you pass me the bag? We need some light.
Mom, the projector's not working.
Nic nie działa. A, pokaż mi to. O, frędzelki. Z jednej strony całkiem ładne, z drugiej strony... Mm. Ładne animacje. O, telefon. Ktoś używa tego menu? Okej. Ja mam w telefonie ustawione, żeby dwa razy wcisnąć zaś- ten guzik od ekranu, żeby włączyć lampę.
It worked!
You've been warned.
Gównianie, warned.
You didn't think to invite me to a party thrown in my own name? Oh, Missus Black, you disappoint me. As if your constant meddling wasn't enough. Now you plan to reveal my secrets to the entire world? Ah, that is unfortunate. For you. Bring 'em aboard. Throw them in the brig. Get comfortable, ladies. The Admiral will keep you company during our cruise. <laughs>
Widzę po nogach, że to szkielet. Co tu możemy zrobić? A, możemy ukraść mu coś. Medal. Utknąłem, wiem jak sobie poradzić z zamkiem w drzwiach, ale otwarcie kłódki mnie przerasta. Do przyszłych, do przyszłych więźniów. Poszukajcie wskazówek w celi.
Na szczęście podał nam dłoń. Pomocną bardzo, mam nadzieję. Hmm, mamy medal. Śruby wyglądają, jakby wykrę... wykręcano je wiele razy. Na szczęście są wielkie. Bałbym się tam włożyć rękę, żeby to mi nie, nie użarło. Na szczęście mamy drugą rękę. A, nie, po prostu. Zrobienie ich zabrało mi mnóstwo czasu. Proszę, zrób z nich pożytek. Świetny ze mnie rodzic, co nie? Dzieciak leży, dostaje zawału, a ja se... Ja się dogaduję z umarlakami.
We're in serious trouble again, aren't we? Why did Davy Jones lock us up on his ship? Mom, where is he taking us?
Swoją drogą, jak na istotę mityczną, który, w którą nikt nie wierzy, to strasznie często się pojawia i wystarczy powiedzieć jego imię, żeby przyszedł i... Co? Co jest? Pijemy? Prawie, ale to jeszcze nie to. Co do cholery? Co jest z tą kłódką? Ciężko byłoby otworzyć zamek kłódki bez klucza. Tam jest klucz. A, wiem. Otworzymy...
Oh, damn it. The lockpick broke. Okay, time to think of an alternative.
Wiecie, że to się dzieje tylko w grach, co nie?
Perhaps my hairpin might do the job. If I bend it like this.
O. Okej, w taki sposób wygięcie wsówki jest... będzie trochę trwalsze. Ale niepotrzebnie. Okej, jest klucz. Całe szczęście, że nasz klawisz jest debilem. Wielka ucieczka. <clears throat>
Mom, help me. The barrel might block the door.
Poradziła sobie sama. No niby nacisnąłem, ale nie wyglądało, jakbym nacisnął. Co to są? To są draże korsarze. Widzicie, Davy Jones lubi draże korsarza, to znaczy, że są do dupy. Davy Jones atakujący z powietrza to przerażający widok. Zwłaszcza ten kinol.
Tu brakuje mi rzeczy i to sporo. Te symbole pewnie nie są bez znaczenia. A, wiem. Tu jest symbol, tu jest symbol, tutaj jest symbol i tu, i tu, i to bym musiał wtedy tutaj też zrobić. Tylko potrzebuję do tego tych serduszek. W kajucie Davy'ego Jonesa spodziewałabym się raczej obrazów okrętów i bitew morskich. Bo wiadomo, każdy jest jak ten stary, który jest maniakiem wędkarstwa, co nie? Każdy ma całe mieszkanie zarąbane obrazkami ryb. Chodzi tylko w koszulkach z napisem y, kobiety mnie kochają, ryby się mnie boją. Albo nie mówię dzień dobry, bo gdyby był dobry, to bym łowił ryby. Nie każdy jest taki porąbany. Okej, tam wrócimy za chwilę. Ci piraci chyba wypadli z łask Davy'ego Jonesa. O, nawet jest ten, no. Gdybym się znał na wię... Gdybym znał ich więcej, to bym mógł powiedzieć, kto jest kto, bo chciałem powiedzieć, że to ho, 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 patrzcie, jakieś śmieszne nawiązanie do tego, no. Do... Do, do piratesów z Karaibesów, ale nie. Potem spojrzałem na ląty we włosach, to jest czaszka Czarnobrodego, Edwarda Teacha. I z jakiegoś powodu patrząc na tego, to na tą czaszkę chce mi się powiedzieć, że to jest Bartholomew Roberts. Ale musiałbym o nim wiedzieć więcej, żeby cokolwiek powiedzieć. Już piraci nigdy nie byli dla mnie jakimś interesującym tematem. Czy tutaj jest cokolwiek wie... O, dobra. Odważniki, tak? A pierwszy i a drugi. Brakuje. Dobra, jeszcze trzeci. Czaszencja. Czaszencja wchodzi tutaj.
First time I've seen anybody but Davy in this cabin. How about a deal, ladies? I'll show you a secret if ye help me get rid of those biscuit-eating dimwits below me. Huh? Just sort their hats. Start with the one directly below me.
Trzeba je dopasować. O!
Boom! <laughs>
A, ale patrzcie, kurde. Ale zabawne.
Ding! Wake up! Ha ha! Shiny! Yeah! Charge those lazy swabs a bit! Si, senor! Yeah, <laughs> I never liked that guy. Light her on, buckos! Ha! Ah! Alone at last. Just don't pull the lever below me, okay?
Czy on powiedział fuckers? Muszę chyba jednak zrobić troszkę głośniej. Okej, zaraz tutaj wrócimy i przyniesiemy coś. Raczej kula tutaj nie ma wejść.
Finally, some respite from those babbling fools!
Co możemy w takim razie? A, to tak, tutaj możemy wstawić serduszka. Dlaczego to wygląda jak nawiązanie do innych gier, konkretnie do Enigmatis? Ale dla mnie wszystko wygląda jak nawiązanie do Enigmatis. A, widać tutaj, co jest ustawione, więc nie muszę robić zdjęcia. I ostatni. Miareczka prochu. Wystarczy? A, jeszcze kula. Strzelimy drażem korsarzem. Zrobimy dokładnie to, do czego służył, czyli wybijemy komuś zęby. Garłacz, pojedynczy pocisk.
This ship is huge.
The lifeboats! We could use them to escape.
Garłacz to taki prototyp shotgunu bardziej, ale okej.
Alert! The prisoners are escaping!
Okay. O, shit. Eh, <laughs> wajchanie. Uchwyt. E. Trzeba się pospieszyć, bo, bo mamy mały problem. Do celi wracać nie chcę. A, racja.
Ah! I hate this lever! Why did you have to find it? No!
No, ja nie chcę za ścianę.
What, what was that? That girl.
Duch. Co ty pierwszy raz ducha widzisz? Mahjong. Bo ja w Mahjonga grać nie chcę. W sumie to nawet nie jest prawdziwy Mahjong. Już to muszę zabrać.
Mogę to wyłączyć, bo nie chcę. Nie chcę tego machionga dla dzieci. Zacumuj swe statki w porcie ojczystym. Weź ze sobą dowód swej miłości. Takie czułe słowa. Jaki mają związek z Davym Jonesem? Może lubił poezję, co? Okej, składamy sobie windę dla dwojga. Teraz to jo, teraz to mogę naciskać co chcę. Czaszencja. Odwalić te buty, dostajemy... Powiedziałbym co, ale nie pamiętam. O! I ostatnie te takie okrągłe, takie fajne nawet. Tu jest. Złożywszy. Kołowrotek. O nie, teraz jest ich dwóch. Się smutno gapią. Jedziemy. A.
Ready? Hold on tight, Corey.
Ole kurde. Straszne miejsce. Na łódki.
Mom, use the other crank to drop the lifeboat. We still have time.
Jakby jedna osoba przeżyła, to by się nie uratowała. Ale to lata w tym. Ile razy jeszcze? Tutaj robię coś źle, czy co?
Oh no.
Ladies, ladies, where do you think you're going? Perhaps if the brake won't hold you, the ocean will do a better job.
Prudencja na wodzie. Wskakujemy.
They walk the plank. The mother goes first. Go on, throw her over the side.
No, please. I'll do anything. Just don't kill her.
Anything, you say? Very well. I won't kill your mother, but you must sign a deal with me.
Tutaj pieniądze.
Corey, no! It's a trap!
Taki gotowy ma?
Mom, I can't risk your life.
See, I never meant to kill your mother. It was the ocean that would. Ha ha ha!
Osiągnięcie Kinomaniak. Za co? Za obejrzenie wszystkich filmideł, bo więcej nie mamy? Dość, dość szastają tymi osiągnięciami.
I was lucky the lifeboat dropped too.
K. Ale to będzie na tyle, jeżeli chodzi o wprowadzenie. Dlaczego? Bo, bo tak. Bo uciekliśmy ze statku. A więc ruszymy pewnie tam w stronę tej mgły i pewnie jakiejś wyspy, jak zawsze. A tymczasem mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajki, jeżeli tak, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Kochane dzieci Boże. Siema.